Twoja szansa na najlepszą inwestycję w Dubaju. Eltiera Heights i Eltiera Views. Oba projekty powstają na dużej działce w Jumeirah Islands przy Al Khalid Street. Ulica, która daje Wam szybki dostęp do Sheikh Zayed Road, głównej arterii Dubaju. Lokalizacja, która ma wszystko. Spokojne, zielone Jumeirah Islands, a po drugiej stronie GLT, czyli Jumeirah Lake Towers. Dubai Marina i JBR. I w końcu flagowe projekty takie jak Blue Waters z kołem widokowym na Ain Dubai, Emaar Beachfront czy The Palm Jumeirah. Projekt jest na etapie przedsprzedaży, czyli najlepszy moment wejścia, żeby wybrać najlepszą jednostkę i kupić w najkorzystniejszej cenie. Ellington dostarcza butikową jakość w budynkach rezydencyjnych, odczucie jest jak w hotelu. Cena uwzględnia wykończony apartament bez mebli ruchomych oraz miejsce parkingowe. Ceny startowe kształtują się następująco. Dodatkowo elastyczny plan płatności do 2029 roku na przykładzie jednopokojowego mieszkania o średniej wielkości 75 m2, załóżmy w cenie 2,3 miliona dirhamów. Przy rezerwacji 20%, 4% DLD, opłata rejestracyjna, no i następnie raty dewelopera 60% rozbite na 4 lata. Natomiast przy odbiorze w czwartym kwartale 2029 40%, czyli ostatnia transza, którą możemy skredytować. Jesteś zdezorientowany, którą inwestycję i apartament kupić? Zadzwoń do mnie, a pomogę Ci mądrze zainwestować.